Cześć, witajcie w naszym odcinku 7 sekund Challenge. Jest z nami Adzia.
No. Kurde, muszę poprawić kamerę, bo źle ustawiona. Ja to zawsze mam takie problemy. I
Jest z nami Adzia, która jest w ogóle założycielem tego całego kanału.
mamy karteczki.
Teczki.
Ja Marii się nie pokazuję, co mam napisane.
Nikt nic nie widział.
Dobrze, to może Maria.
Kto pierwszy? Ja pierwsza?
Nie wzięłyśmy swojego telefonu z dołu, więc witamy po przerwie, ponieważ musimy iść po ten telefon, żeby mieć stoper. Już wróciłyśmy.
Jesteśmy po przerwie. Chwila, biorę tę karteczkę.
Ej, to jest moja.
To jest moja.
A tak, to jest. A! Mam już telefon Maryski. Maryska obżera się naszymi pysznymi pysznościami, które przygotowaliśmy.
Aha, momio.
Tutaj mamy takie o pyszności.
Momio. Kto do mnie zagadał? Emily zagadała do ciebie. Jul! Jakaś Emily.
Emily to jest komputer.
Wiem. Tak samo Jack, ten drugi i ten trzeci, tak?
Aha, dobrze.
Jesteś. No, kto pierwszy?
Włącz stoper.
Aha. Nie stoper, tylko ten. Samowyzwalacz. No, zostaw to, to jest błąd. No samowyzwalacz.
O, przepraszam, kochanie. Stoper.
Samowyzwalacz.
Stoper.
Jak stoper? Zegar. Samowyzwalacz.
Znowu to same problemy.
Okej, ile sekund?
7.
Chwila. Raz, dwa. Sekund.
I to pewnie będzie miało dwie części.
7. 7. No halo. No, okej.
Okej, to.
Mamy ustawione.
Czekaj.
Tu masz i na start tego pisz.
Zobaczę, czy to jest wykonalne. To, co ci zadałam, bo nie wiem, czy mam coś <clears throat> takiego. Mam. Dobrze?
Pierw powiesz mi zadanie i jak powiesz start, to zapierdalaj.
Przynieś mi coś czerwonego. Start.
Czerwony, o Jezus!
Zatrzymaj. Udało się to w 3 sekundy! Jakim prawem?
Jest czerwony.
Tak, czerwone. Okej, to teraz znów.
Teraz ja?
Znaczy resetuj, przepraszam. Teraz ty. Odłożę sobie tylko karteczkę.
Uwaga, ale musisz stanąć koło szafy.
Czemu?
Bo to jest zadanie z szafą.
To musisz wziąć telefon i mnie kamerować. Albo sama się będę kamerować, dobra.
Okej, chwila. Wybierz suknię na bal. Start!
Nie mogę wyjąć, ale wybrałam już.
Zatrzymaj. W 3 sekundy!
Wybrałam już, tak. Wybrałam tą oto sukienkę. Pewnie nic nie widać, ale okej, wybrałam. Odkładamy kamerkę. Jest, jest. Dobra, teraz ja.
Tak. Poczekaj.
Resetuj. Proszę.
Dobra, wstań.
No.
Uwaga, uwaga, Maria musi zrobić 5 przysiadów. Start! Ej, poczekaj, bo włączyłam. <laughs> Maria, ten twój telefon jest głupi.
No.
Start! Poczekaj, bo nie włączyłam start. Dobra, jeszcze raz. Start.
Raz, dwa, trzy. No to jest nie fair.
4, daj szybko, 4!
Zatrzymaj. 4, 5. Okej.
Dobra,
No bo Lulek jest nie fair. Mówiłam ci, że masz go wziąć.
dobrze, zostaw go, już i tak przeszłaś.
Teraz ja, tak? Drugie, tak?
Aha, no.
Musisz stanąć przy tak.
Au!
Oj, sorry. <laughs> Sorry. Musisz stanąć przy tym.
No.
Zjedz 5 kawałków. Start! W jedną sekundę! Jaki lol! Okej. Resetuj. Teraz ty. Tylko wpierw niech dajmy jej pogryźć. Coś trzecie? Aha, okej!
No późno. Luknę tylko na czas. 4 minuty.
Dopiero? Lol.
To jest sklęczy.
Okej, no. Gdzie mam stać?
Możesz usiąść.
No. Dajmy jej pogryźć.
Zaśpiewaj, mam tę moc. Start.
Mam tę moc, mam tę moc. Z nową zorzą wzbudzę się.
Źle.
Mam tę moc. No, zaśpiewam, mam tę moc.
Ale źle jest. Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc, wyjdę i zatrzasnę drzwi.
Zaśpiewam!
O, to ja stanę w słońcu dnia.
Nie powiedziałeś, którą część?
Czy tam burzy gniew, coś w objęciach chłodu mnie pcha.
Od lat co się objęcia chłodu mnie pcha.
Dobra.
Teraz ja.
Marycha?
Lepiej stań przy drzwiach.
Czemu?
Bo jest zadanie jest przy drzwiach. Idź do kibla, następnie... No i jeszcze nie nacisnąłem start, nie przeczytałam całego pytania. Idź do kibla i następnie usiądź, a później wróć. Start.
Trzymam!
Dwa, 2 sekundy. Prawie jedną. Ale to było 2 sekundy, okej.
Dobra.
Resetuj. Okej, teraz...
Andzia?
Mogę gdzie mam stanąć? Siedzieć.
To jest czwarte?
Teraz trzeci. No, ty, twoje czwarte.
Dobra, to ja ci muszę... O kurde.
Co?
To ja ci będę odliczać normalnie.
Okej, a czemu? Bo to jest więcej czasu?
Nie.
Aparat?
Tak. Zrób sobie zdjęcie.
Poczekaj, tylko muszę obrócić. Dobra.
Dwa.
Start.
Raz, dwa, trzy. 5, 6, 6.
Jest.
Dobra. Teraz ty.
Teraz ja? Dobra.
Mhm.
Czwarte.
Okej, stój. Posłuchaj. <clears throat> Aha, muszę zrobić zegar.
I czy to jest mądre? Czy to jest mądre? Raczej nie.
Okej. Zrób 3 piruety. Start!
Już.
5 sekund! <laughs> Okej, dobra, tu teraz ty.
Jestem najlepsza.
Dobra. <clears throat> No. Teraz piąte.
Tak. Nie możesz ani drgnąć. Nie ruszaj się przez 7 sekund. Ani drgnąć. <laughs> Ruszyła się!
Jest.
Ruszyła się!
Nie ruszałam się.
Dobra, oddychanie się nie liczy, spoko.
Teraz jest piąte.
Mhm. No.
Weź twój telefon na chwilę.
Czekaj. No nie mogę!
Ale to nie jest zadanie. Aha, bo my zaraz nagrywamy, okej.
7 minut już mamy.
Dobra. No muszę zrobić... Dobra, to dam ci... No kurde. No ale ja mam dwa z telefonem zadania.
To...
Okej, wiem, no nie, stop.
Ona nie myśli, po prostu nie myśli.
Stop, stop, okej, dobra, mam.
No to twój telefon.
Dobra. Otwórz wszystkie cztery szafy.
Poczekaj. Tylko musisz trzymać. Okej, wszystkie?
Czas, start. Ej, ja z tego wyszłam.
Już.
Sorry. No kurde.
Zdążyłam. Zdążyłam i lepiej.
Tak, miałaś więcej sekund, ale po prostu wyszłam z tego przypadkowo.
I tak bym zaliczyła, bo jak otworzyłam tylko te, to by było.
Mhm.
O, <laughs> prawie telefon zrzuciłam.
<clears throat> Telefon tyle.
Dobra, mamy 8 minut, więc w tym momencie kończymy nasz filmik i się z wami żegnamy. Pa, pa.